Witajcie rodacy. Budżetowych smartwatchy na każdą kieszeń jest teraz multum. Z tego tłumu wyłowiłem wam markę HiFuture i ich model Zone. Sprawdźmy, co to za sprzęt. Front opakowania jest z ciekawą grafiką, z której wyłania nam się czasomierz, a z tyłu producent dał nam więcej detali technicznych dla nerdów. Sprzęt jest bardzo dobrze zabezpieczony na czas podróży, otula go z każdej strony gąbka. W środku z akcesorii znajdziemy kartonik z podziękowaniem za zakup, jest karta gwarancyjna, która nie jest wypełniona, no i kolorowa instrukcja obsługi. Zawiera sporo ciekawostek, ale sprzęt jest na tyle prosty w obsłudze, że raczej nie będzie Wam potrzebna. Ostatni dodatek to dość interesująca ładowarka z portem U S B starego typu. Zegarek wpinamy w specjalne miejsce, a czas pracy w pełni naładowanej baterii to około siedem dni normalnego użytkowania, a do piętnastu w trybie oszczędzania energii. Tak wygląda FutureFit Zone od razu po wyjęciu. Jego waga to zaledwie pięćdziesiąt gramów, a spasowanie wszystkich elementów jest wzorowe. Główny moduł tam, gdzie mamy ekran, to plastik dobrej jakości, jak na tą półkę cenową. Opaska zrobiona jest z ekstremalnie miłej w dotyku gumy, ma również wyżłobioną teksturę od zewnątrz, jak i jest bardzo elastyczna. Dzięki temu, że ma bardzo dużo dziurek do regulacji długości, na każdą rękę ten smartwatch będzie pasował. Tutaj też znalazła się sprzączka ze szczotkowanego aluminium z nadrukiem producenta, jak i dwie gumowe obejmy, by nam pasek się nie majtał, jak go będzie za dużo. Warto też zaznaczyć, że mamy tutaj szybki system rozpinania paska bez narzędzi, więc jeżeli mamy swój albo ten uszkodzimy, to wymiana jest banalnie prosta. Na spodzie obudowy mamy również szereg czujników, jak i dwa pady do ładowania. Tutaj producent chwali się, że zastosował na tyle dobre fotodiody, że wcale nie odstają pomiary od zaawansowanego sprzętu. W moich testach ten odchył na przykład pulsu to niekiedy dziesięć procent, co jest dobrym wynikiem w tej klasie smartwatchy. Z boku zegarka mamy koronkę i ta jest wyłącznie wciskana, a taka akcja włączy wtedy wyświetlacz. Co ciekawe, można ją obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni, ale to do niczego nie służy, ewentualnie żeby się odstresować, niczym spinner. Front przypomina sporo takich urządzeń, a ten ma taki standardowy prostokątny i zaokrąglony bezel. Super natomiast, że dostaliśmy w cenie certyfikat I P sześćdziesiąt osiem, czyli smartwatch jest w całości odporny na pył bądź kurz i możemy z nim nurkować do półtora metra głębokości. Przedni ekran jest kolorowy, ma jeden przecinek siedem cala i rozdzielczość dwieście czterdzieści na dwieście osiemdziesiąt. No i taki stosunek pikseli do wyświetlacza jest w zupełności wystarczalny. Dość ciekawą sprawą jest to, że mamy tutaj odświeżanie na poziomie sześćdziesięciu herców, jak i bardzo dobre odwzorowanie barw R G B, bo aż dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Ostatnią cechą wyświetlacza jest to, że jest naprawdę jasny, więc za dnia spokojnie zobaczymy na nim wszystko, a również zobaczymy dane pod ostrym kątem dochodzącym nawet do stu osiemdziesięciu stopni. Wow! Funkcji mamy całkiem sporo. HiFuture zmierzy nam stężenie tlenu w krwi, spalanie kalorii, kroki, kilometry, przebieg snu z uwzględnieniem płytkiego i głębokiego, mierzy też ciśnienie, jak i ma zainstalowane dwadzieścia trybów sportowej aktywności. Począwszy od spacerów, po siłownię, a na grach kończąc. Tutaj jedynie szkoda, że jeżeli aktywujemy sobie na przykład bieg, no to nie będziemy mogli podejrzeć aktualnej godziny. Będzie wtedy jedynie czas treningu wyświetlany czy spalane kalorie. Tutaj trochę szkoda. Oczywiście, jeżeli ściągniemy aplikację, to wszystkie dane z ćwiczeń i nie tylko nasz smartfon ściągnie i będziemy mieli proste i przejrzyste wykresy, co, kiedy i ile czasu robiliśmy. Poużytkowałem go dwa tygodnie, no i faktycznie bateria te siedem dni trzyma, jak i bez problemu za dnia w pełnym słońcu wszystko widać. Żaden ze mnie sportowiec, ale dla dobra recenzji pobiegałem i faktycznie na tym polu sprzęt sprawdza się nienagannie. Szanuję też za wodoszczelność, bo taka ulewa mnie złapała, że równie dobrze mógłbym zanurzyć zegarek pod wodę razem z sobą. Mamy tutaj też licznik spalanych kalorii czy pomiary głębokości snu, ale te wartości bierzcie z pewną dozą wątpliwości, bo niekiedy są tutaj mniejsze bądź większe przekłamania. To co prawda jest często spotykane w budżetowych sprzętach, ale wypada mi o tym powiedzieć. Generalnie za cenę stu siedemdziesięciu złotych jest to spoko smartwatch i do większości zadań bez problemu się nada. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!